Cześć, tu Szymon ze szkoła wygrywania kropka p l, popraw jakość życia. Gotowość do zmiany to zakres, w jakim osoba lub organizacja jest skłonna do akceptacji i przyjęcia zmiany statusu quo. Każdy dokonuje zmian z różnych powodów, aby poprawić jakość życia, aby dostosować się do zmieniającego się świata lub osiągnąć określony cel. I w tym wideo dowiesz się, jak się przygotować na dużą zmianę w swoim życiu. Zapraszam do oglądania. Czasem zmiana w życiu nadchodzi nagle, w sposób nieoczekiwany i na dobrą sprawę niewiele da się zrobić. I w takiej sytuacji jedyną ochroną, jaką mamy, to nasza odporność psychiczna. Co przez to rozumiem? Należy zbudować sobie przekonanie, które brzmi: cokolwiek się wydarzy, to ja zrobię to, co trzeba, aby było dobrze. Powtórzę jeszcze raz. Cokolwiek się wydarzy, to ja zrobię to, co trzeba, aby było dobrze. Takie przekonanie najprościej jest zbudować poprzez wysokie poczucie własnej wartości, budowę różnych kompetencji oraz dodatkowo poprzez afirmację samego przekonania. A jak zbudować wysokie poczucie własnej wartości? Zapraszam do mojej serii wideo, gdzie bardzo dobrze to wyjaśniam. Link w opisie. Dodatkowo powiem tylko, że jest to jedna z pierwszych serii na tym kanale, gdzie nagrywałem to starym mikrofonem, więc nie bądź przerażony jakością dźwięku. Miks takich czynników sprawi, że żadna zmiana nas nie przestraszy, bo będziemy mieli silne przekonanie, że zawsze damy radę. Z takim przekonaniem o wiele łatwiej się żyje. Gorąco polecam mieć w sobie taką energię. Z drugiej strony są zmiany, których możemy się spodziewać. Takie zmiany zdarzają się o wiele częściej. I w przypadku takich zmian zawsze podrzucam proces dostosowywania się do zmiany. Przejdźmy przez niego. Proces zmiany składa się z czterech kroków. Zaprzeczanie, opór, eksperymentowanie, zaangażowanie. Przejdźmy przez każdy z tych kroków. Zaprzeczanie. To pierwsza reakcja na niepożądaną zmianę. Człowiek zazwyczaj zaprzecza lub próbuje ignorować zmianę. W ten sposób ego przyjmuje postawę obronną. Umysł próbuje znaleźć sposób na utrzymanie dobrego nastroju, mimo że sytuacja budzi silny lęk. Zwyczajnie uznajemy, że zmiana się nie odbyła i żyjemy po staremu. Opór. Gdy wyczerpują się psychologiczne możliwości zaprzeczania niechcianej zmianie, gdy zdamy sobie sprawę, że zmiana jest nieunikniona, to pojawia się opór, a nawet gniew. Pojawia się rosnące napięcie i niepokój, które może wyładowywać się w atakach furii. Zaczyna się obwinienie wszystkich o zaistniałą sytuację, pojawiają się zachowania pełne buntu i złości. Następuje gwałtowny upust emocji i wyrzucenie z siebie całej pretensji do świata. Próby okiełznania wroga.
Gdy uświadomimy sobie, że opór nie jest rozwiązaniem, to staramy się w jakiś sposób odroczyć te zmiany w czasie lub sprawić, że one nie będą aż takie bolesne. Staramy się negocjować odroczenie zmian, staramy się negocjować zmniejszenie wpływu tych zmian lub przesunięcie limitów. Jest to pierwszy krok do akceptacji zmiany. Staramy się dostosowywać do zmiany lub zmiany dostosować do nas. Akceptacja i zaangażowanie. Ostatni etap to przejście do porządku dziennego ze zmianą. To, co było zmianą, stało się rzeczywistością. Wiesz już, jak efektywnie się poruszać w nowym środowisku i zaczynasz widzieć korzyści z nowych rzeczy. Czasem niektórzy stają się entuzjastami i potrafią powiedzieć coś w stylu: nie wyobrażam sobie powrotu do tego, co było przedtem. Gdy znasz proces zmiany, to zauważ, że krok pierwszy i krok drugi jest krokiem bezproduktywnym. Odrzucamy istnienie danej rzeczy, potem się buntujemy przeciwko tej zmianie i dopiero jak emocje opadną, albo jesteśmy siłowo zmuszeni do robienia pomimo emocji, to zaczynamy szukać sposobu do adaptacji do nowego. Dlatego gdy nadchodzi zmiana, to od razu skup się na tym, jak zmianę dostosować pod siebie. Albo co musisz zrobić, żeby dostosować siebie do zmiany. Nie dość, że oszczędzasz sobie tych wszystkich wyrzutów emocjonalnych, to szybciej się do zmiany dostosujesz. No i to było na tyle, jeśli chodzi o to wideo. Standardowo zapraszam do mojego newslettera, gdzie co niedziela wysyłam za darmo materiały premium z tematyki rozwoju osobistego. Dodatkowo bardzo dobrze wiesz, jak działa nasz serwis. Abym się rozwijał, to potrzebuję twojego lajka, komentarza, więc kliknij i skomentuj, aby moja praca rozchodziła się o wiele szerzej, no i szczerze mówiąc nie szła na marne. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!